Inwestycje w magazyny. Czego oczekują inwestorzy? Jakie są najtrudniejsze elementy procesu inwestycyjnego? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. A naszym dzisiejszym gościem jest Robert Dobrzycki, prezes i współwłaściciel Panattoni w Europie i w Indiach. Dzień dobry, Robert.
Dzień dobry.
Rynek magazynowy, przemysłowy kwitnie. Jest niesamowicie dużo metrów kwadratowych <laughs> tego rynku. To jest 30 milionów metrów kwadratowych w Polsce. Rynek ma się dobrze, chociaż nie tak dobrze jak w zeszłym roku, ale dalej idzie do przodu. Jak wygląda proces inwestycyjny w Polsce?
My jesteśmy deweloperem przemysłowym, tak jak było wspomniane, więc nasz proces inwestycyjny to jest proces deweloperski koordynacji procesu deweloperskiego, więc zaczynamy od zakupu gruntu, poszukiwania gruntu, zakupu gruntu, sprawdzenia go, uzyskiwania pozwoleń, następnie zatrudniamy generalnego wykonawcę, organizujemy finansowanie własne, obce, szukamy najemców i gotowy produkt sprzedajemy na rynku inwestycyjnym. Więc wygląda to prozaicznie, ale robimy to w dużej skali.
Ale to prozaiczne nie jest. <laughs> A jakie są najtrudniejsze elementy w tym samym procesie, w tej układance?
Tak więc jakby wiadomo, że w każdym kraju, w którym jesteśmy, te elementy są inne. W Polsce akurat naszym takim dużym problemem to jest nie pozyskiwanie gruntu samego w sobie, ale uzyskiwanie pozwoleń, brak planów miejscowych i konflikty pomiędzy różnymi rodzajami użytkowania w danym regionie. Niekiedy mamy plan bądź warunki zabudowy, które są blisko mieszkaniowych i powstają konflikty w tym momencie i to utrudnia, jest mniej przewidywalne uzyskiwanie pozwoleń na budowę, więc jakby to jest taki duży problem i oczywiście jeżeli nie uzyskujemy pozwolenia na budowę w odpowiednim czasie, to wydłuża proces, najemca czeka na powierzchnię, bank finansujący także czeka na pozwolenie na budowę, więc jakby to ma dużo konsekwencji, więc to jest taki główny problem, z którym się borykamy, ale też wiadomo nieprzewidywalność przepisów, znaczy przede wszystkim podatkowych.
Wydłuża to proces inwestycyjny.
Te transakcje są proste, warto by było, gdyby ono było jednakowo prosto traktowane za każdym razem.
A co mogłoby się zmienić?
No na pewno jakby ustandaryzowanie procesów prawnych, czyli przepisów prawnych, żeby one zawsze tak samo traktowały takie same kwestie, żeby nie było dużego pola do interpretacji, żeby każdy mógł je zrozumieć i żeby według tych przepisów można było spokojnie działać za każdym razem w podobny sposób.
A czy są jakieś miejsca w Polsce, w których te inwestycje idą szybciej, a w których idą wolniej?
No na pewno, znaczy jest tak, ta mapa jest różna, bo jakby uzyskujemy pozwolenia lokalnie, więc jakby to ona jest zróżnicowana i wiadomo, że niektóre regiony są bardziej uprzemysłowione, I w tych regionach jest oczywiście łatwiej o uzyskanie pozwolenia na budowę.
Łatwiej.
Niektóre regiony nie są jakby tak przychylne naszym inwestycjom.
Nie mają przepracowanych tych dróg.
Tak, i jest na pewno troszeczkę gorzej. Też sama infrastruktura, jakby ta globalna infrastruktura, autostrady mamy już, dojechały, ale ta infrastruktura lokalna jeszcze jest do wybudowania i w wielu przypadkach też oczywiście połączenie pomiędzy naszą inwestycją a autostradą jest jakimś tam problemem.
A co ułatwia, co utrudnia proces inwestycyjny? Bo ciekawostką jest, pewnie dla naszych widzów może być to ciekawostką, że 98% kapitału inwestycyjnego w Polsce jest to kapitał zagraniczny. Tak. Podczas gdy na przykład w Bułgarii czy w Czechach jest to prawie pół na pół, a u nas to jest niesamowite, że mamy tylko własnego kapitału 2%.
To prawda, to prawda. Jakby Polska zależy od kapitału globalnego
I jak to się przekłada na to, co się dzieje u nas?
i to oczywiście, jeżeli rynek jest w fazie rozwoju i jest boom na rynku kapitałowym inwestycyjnym, to nie przeszkadza. Przeszkadza oczywiście w takich momentach jak teraz, gdzie tego kapitału jest mniej. My nie mamy tej lokalnej stabilności, którą mają kraje na przykład z regionu tak jak Czechy. Jest tego kapitału dużo więcej lokalnie. I to nie chodzi o to, że nie ma pieniędzy u nas. Te pieniądze są, tylko one nie są skanalizowane w odpowiedni sposób do rynku nieruchomości, więc
Co można by było zrobić, żeby je odpowiednio skanalizować?
różnego rodzaju zachęty, przepisy, które pozwalałyby na tworzenie lokalnych wehikułów inwestycyjnych. To na pewno.
No rejtów nie mamy.
No nie mamy.
<laughs>
Tych też jakby wehikułów inwestycyjnych na przykład w Czechach jest bardzo dużo. My też pracujemy z czeskim kapitałem, bo my nie chcemy się porównywać na dzień dzisiejszy z niemieckim bądź nie wiem, z amerykańskim kapitałem, no bo to jeszcze przed nami trochę drogi, ale z czeskim możemy się porównywać i rzeczywiście tych wehikułów inwestycyjnych jest niewiele w Polsce.
No, w Czechach jest pół na pół kapitału ich i zagranicznego, prawda?
No to prawda, to prawda, więc tak, tak.
To daje do myślenia. To daje do myślenia. No,
Ten kapitał aktywnie inwestuje też w Polsce, więc to też daje do myślenia.
to też jest ciekawostka. A czy są jakieś takie elementy u nas w procesie inwestycyjnym, które są wypracowane, działają, są dobre i w zasadzie nie warto zaczepiać, a może sąsiedzi powinni na to spojrzeć, czy raczej nie mamy takich?
To znaczy, to zależy, do których krajów się oczywiście porównujemy, no bo to rzeczywiście ta mapa Europy czy świata, ona też jest zróżnicowana.
Odnieść, tak.
I tak jak ja narzekam na nieprzewidywalność przy uzyskiwaniu pozwoleń na budowę, tak na przykład w porównaniu z innymi krajami regionu jak z Czechami, akurat tutaj jest dobrze. Może jest gorzej, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię i Niemcy, więc jakby ta mapa jest zróżnicowana. Na pewno przez położenie geopolityczne my musimy starać się bardziej niż kraje zachodnie przyciągać.
Ale w sumie to położenie nie jest złe, jest tak bardzo centralne, już bardziej chyba nie może być.
Tak, jeżeli chodzi o popyt, jeżeli chodzi o popyt od strony najemców jest bardzo dobre.
<laughs>
Jeżeli chodzi o popyt od strony kapitałowej, Nie zawsze jest dobre. Nie zawsze jest dobre, więc jakby tutaj należy ten kapitał szanować, trzeba go zachęcać, żeby inwestował w Polskę, bo rzeczywiście na mapie Europy no, nie jesteśmy liderem kapitałowym na pewno.
A co najbardziej różni nas od rynków zachodnich, zachodniej Europy mam na myśli?
Znaczy, tak jak powiedziałem, no, tego kapitału u nas jest mniej. Aczkolwiek jeżeli chodzi o pozytywną stronę, to oczywiście efektywność polskiego pracownika, polski rynek pracy przyciąga duże inwestycje produkcyjne, przyciąga duże inwestycje logistyczne i e-commerce'owe, więc od strony popytowej jest bardzo dobrze. Ale od strony kapitałowej jest słabiej.
Ale radzicie sobie dobrze.
Radzimy sobie dobrze.
<laughs> 2022, o ile dobrze pamiętam, dostarczyliście na rynek 8 milionów metrów kwadratowych powierzchni i połowa tego była w budowie na koniec roku, więc to są ogromne liczby.
Tak, to idzie nam dobrze, aczkolwiek wiadomo, w ostatnim okresie, mimo że popyt dalej się utrzymuje, rynek kapitałowy jest troszkę spowolniony, ale to na całym świecie jest oczywiście.
Muszę zadać to pytanie w takim razie, czy są jakieś <laughs> minusy bycia największym w Europie deweloperem powierzchni logistycznych i magazynowych?
Czy są minusy? Są plusy na pewno.
<laughs> Zacznijmy od plusów.
<laughs> Od plusów. No wiadomo, skala pomaga. Skala pomaga też pewnie mamy lepszy dostęp do kapitału przez skalę, lepszy dostęp do klienta przez skalę. Wiadomo też, że jesteśmy bardziej obserwowani przez graczy na rynku, więc jeżeli jest spowolnienie, to pierwsze, oczywiście my też spowalniamy, bo rynek spowalnia, ale jakby my jesteśmy jakby obarczani za spowolnienie troszeczkę, że to jest jakby, że to my tylko spowalniamy. No, akurat jesteśmy pierwsi, bo więcej widzimy, więc my spowalniamy pierwsi.
Robert, jak oceniasz szanse, że inwestorzy polscy, Polacy będą inwestować w nieruchomości komercyjne, w tym w przemysłowe, logistyczne, magazynowe? Jest na to szansa, mimo tych warunków prawnych, w których funkcjonujemy.
Jest szansa, mimo warunków prawnych. My też próbujemy tworzyć wehikuły inwestycyjne, żeby inwestować w nieruchomości przemysłowe.
Super.
One nie są tak popularne jak nieruchomości mieszkaniowe oczywiście, aczkolwiek historia pokazuje, że to jest jeden z bardziej atrakcyjnych sektorów nieruchomości. Pomimo że nieatrakcyjnie wygląda być może, ale jeżeli chodzi o stopę zwrotu z inwestycji, jak to jest popularne, jest na pewno bardzo dobrą inwestycją. I my na pewno też będziemy starać się budować te wehikuły i mam nadzieję, że inni gracze bądź investment managerowie też zaczną organizować się w Polsce, żeby organizować te wehikuły, bo brakuje nam tego i na pewno to by pomogło też polskiemu rynkowi. Ten lokalny kapitał, ta lokalna stabilność.
Czyli wierzymy w to i trzymamy kciuki, żeby raz powstały przepisy, odpowiednie uregulowania prawne, które pozwolą inwestować Polakom w Polsce na równych zasadach z osobami z zagranicy, przedsiębiorcami, osobami też prywatnymi.
Tak.
No i wierzymy w to, że magazyny będą się rozwijały dalej, ale że będą się też rozwijały inne sektory branży nieruchomości. Również trzymamy kciuki za wszystkich.
Absolutnie, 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 absolutnie.
Dla wszystkich jest miejsce w galaktyce nieruchomości. <laughs> Robert, dziękuję bardzo za rozmowę.
Absolutnie. Dziękuję bardzo.
A naszym gościem był Robert Dobrzycki, prezes i współwłaściciel Panattoni w Europie i w Indiach. Już teraz zapraszam serdecznie na kolejną Galaktykę Nieruchomości w przyszły czwartek o 14:30. Do zobaczenia.